Siemanko, z tej strony megnes i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem dzisiaj znowu sam i jak widzieliście przez sekundę było widać starą mapę Tysiąca Jezior, a teraz jest już nowa. A więc... Nie, zaraz, jest nowa. Nie jest nowa. Zaraz, miała być nowa mapa Tysiąca Jezior, a nie ma jej. Czemu? Czemu mnie to tak zhańbiło? Myślałem, że... Nie wiem, nieważne. A i P S, wbijajcie do mojego klubu Bibi Pros. Kacper odłączył, ale potem dołączył, więc spoko mordeczka. No i nie wiem, ten internet mnie tak oszukał. W ogóle mnie tak okropnie zhańbił. Niemożliwe to jest normalnie. Ja myślałem, że tu będziemy mieć nowy żeton, a tutaj z takim czymś wyskakuje. No nic. Ale trudno, nieważne, otworzymy skrzyneczki, może zagramy jedną rundkę. Ale kurczę, jak mnie ten internet zhańbił. Ja sobie myślę, hmm, mamy Big Boxa, a tu nic. No, tak samo jak w skrzyneczce. Jessie i Nita, no bardzo słabo, nienawidzę tych postaci. Chyba że Nita tego niedźwiedzia puszcza, no to, to, to już jest lepsze. I pyk, pyk, pyk. Rosa, Poco i trzy klejnoty, to dobrze. Czyli mam trzydzieści klejnotów. czternaście. A zapomniałem, kupiłem tamto. W ogóle sobie sprawdzę, co jest to w sklepie. Kurczę, yy, za pięćdziesiąt. No to nic. W sumie bym powiedział, że nic nie ma w sklepie. Rosa ile? sto czterdzieści, no to ulepszymy. No i dobrze, to weźmiemy sobie Daryla. Nie no, żartuję, Daryla sobie weźmiemy. Sobie nim może jedną rundkę zagramy, potem Bibi, a potem Brokiem. Czyli moim w sumie naj... No po prostu postaciami, które mi niedawno drapnęły. W sumie to Daryl najta, najta. Nie no, w sumie to powinienem nie, nie grać. I w ogóle ta Bibi sobie zmarnowała ten strzał jej specjalny, co odbija. I właśnie zginęła sobie Bibi, bo tu Bibi jest słaba.
W ogóle chciałem podjechać do tej Rosy, ale mi nie wyszło. I w ogóle tam jest zadyma taka wielka, a ja tutaj nie będę zbytnio się narzucać na tą Pam nuba. I w ogóle ja tu uciekam, bo to by była rozwałka, jakby mnie tutaj jakaś głupia Pam rozwaliła. I w ogóle co ona sobie tutaj wyobraża? Kurde, ja mam tutaj pole, co mi tysiąc H P robi i co mi ona tu zrobi? W sumie to nic. Nic mi w zasadzie nie może zrobić. Ja tu do tego Broka podjeżdżam, go zabijam, bo mnie nie będzie wkurzać ten Brok. I w sumie to ogólnie ja go tak dojechałem, że no normalnie pros i, prosem i maniakiem jestem. I tą Rosę tak zwaliłem. Ona sobie myślała, że ja pójdę do niej, a ta Rosa po prostu głupia była. Co ta sobie pan w ogóle wyobraża? W ogóle ja do nich wjeżdżam, z buta wjeżdżam i kurde mnie zabiła. Mogłem zabić tę Pam najpierw, ale tam już to jest nieważne, Rosa wygrała i siedem pucharków. No to nawet, nawet spoko, spoko jest. Ale mi zależy na tym, że to nie na Big Boxie i na tym Big Boxie będę miał dwa Big Boxy, ale no myślałem, że, ben, że to mnie po prostu tak oszukało, że normalnie wkurzyłem się na tą grę trochę. No dobra, gdzie ja pojechałem na sam, na sam dół, a tu Bibi jest na samej górze. I właśnie my weźmiemy sobie tą Bibi. No i lecimy. Pewnie nią nie będziemy mieć takiego dobrego miejsca jak Daryla, chyba że pierwsze miejsce zajmiemy. No to to już będzie spoko morda ta Bibi. Ten El Primo wierzy, ja sobie zmarnowałem ten atak, którym ja odpycham i dlatego chciał do mnie podejść na początku, ale El Primo jest zawsze y, najsłabszą postacią i o tym musicie zawsze pamiętać. Oczywiście El Primo nie jest najlepszą postacią, nie jest też najgorszą postacią. Spadaj ból z mojej skrzynki. Ten ból w ogóle chciał do mnie podskoczyć, ale ja do niego podskoczyłem i yy, yy, tym akcentem kończymy ten odcinek. Dobra, nie gram w tą grę. Nie no, żartuję oczywiście, tylko minus jeden pucharek, ale to i tak jest minus, a mi zależy, żeby mieć plus, a nie minus. Bibi to głupia postać. Bibi, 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 to najgłupsza postać jest. Dobra, bierzemy Rico. Może Rico chociaż lepszy jest. W sumie to na pewno jest lepszy. Na pewno.
No i ten, no, idziemy, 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 idziemy. Rico, Rico, Rico to najgorsza postać jest. Lepszy od Spike'a. Zawsze jest. Rico, Rico, Rico. Ja! <laughs> Ale słabe Rico. Ja miałem dwa parkcubesy, on zero. I tu z Leon tam jest. A my tu Leonka nie lubimy za bardzo. Oni się tu na mnie w ogóle sfokusowali! To była troszkę epicka akcja, ale... Oni się tu na mnie sfokusowali i to było nie fair, ale dwa pucharki to dobrze. Chociaż plus. Nieważne ile, ale chociaż plus. No, o, nowość jakaś jest w sklepie, widzieliście? Było za darmo, a potem nowość. Przebiera, w przebieralni jest coś nowego. Shibanita, na którą i tak i tak mnie nie stać. Więc po co mi to pokazuje? Jak ja mam tylko czternaście gemów tutaj, widzicie. No i w ogóle kto tutaj się... Y, Kacper na Zyca dowódcy oczywiście idzie, bo nie może być, że on jest członkiem, on jest taki, y, takim kozakiem pięć tysięcy najlepszy w moim klubie, to on powinien być Zyca dowódcy tak na easy zrobiony, więc dobrze, jest Zyca dowódcy, nie pozwolimy sobie, żeby nie był. Fiksu, fiksu, yy, no w sumie to może być. No i tak to w sumie to w moim klubie może być. No to dobra, no to y, jeszcze ostatnia mapka y, postacią, którą bardzo lubicie, bo wczoraj do niej kupiłem skina i zapraszam, link w opisie tego odcinka albo odcinek pod spodem może będzie. Bandytę Colta kupiłem wczoraj, jak widzieliście ten odcinek, zapraszam szczególnie na odcinek. No to sobie nim zagramy ostatnią rundkę, zobaczymy, jak on się tutaj prezentuje, bo dosyć słabo widzę. Ja tutaj epickie akcje robię, bo ta Penny mnie ma dosłownie na hita, a ja tu od niej tak uciekam, no to ja jestem jakimś kozakiem w tą grę po prostu. Myślałem, że ona mnie trafi, jakby mnie trafiła, to by było... To by było niefajnie! <laughs> Dzięki, Daryl.
Ej, ten Darryl mi pomógł. Najpierw zabił Tom Penny, a teraz sam siebie zabił. Dobra, y, koniec tej armatki, bo mnie ona wkurza. Nie chcę, żeby ona we mnie strzelała jak wariatka. O, Rosa jakaś głupia tutaj, to ma zero power cubesów, a w sumie to... Dobra, y, przegrałem, ale czwarte miejsce, no czyli ostatnia rundka nie zapowiadała się źle. Plus sześć pucharków, czyli jakieś osiemnaście chyba, czy szesnaście, no. szesnaście, ale to i tak nie jest źle. O, akurat y, tysiąc pięćset pięćdziesiąt pucharków. Więc no, nawet całkiem nieźle. I jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i cześć.